Dzień dobry. W studiu P A P na Forum Ekonomicznym w Karpaczu jest pan Grzegorz Puda, minister funduszy i polityki regionalnej. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A będziemy rozmawiać o funduszach unijnych na inwestycje regionalne. Panie ministrze, ruszyła machina, siedemdziesiąt sześć miliardów euro w grze. Ogłaszane są sukcesywnie konkursy w projektach krajowych i regionalnych. I właśnie do samorządów przekazaliście Państwo sporą część tego unijnego tortu. Jak Pan myśli o postępach w uruchamianiu tych środków, to śpi Pan spokojnie?
Rekordowa czterdziestoczteroprocentowa alokacja trafia do samorządów. Warto to podkreślać, bo po raz pierwszy znalazł się rząd, który przekazuje tak dużą część środków finansowych do samorządów i dzięki temu możemy mówić o tym, że jest rekordowa. A poza tym, i to też warto, żeby wybrzmiało, osiem przecinek siedem miliarda przeznaczyliśmy z naszego polskiego budżetu na wkład własny dla samorządów, po to, aby marszałkowie mogli tymi środkami podzielić się z tymi najmniejszymi, tymi, którzy bardzo często mają duże problemy w pozyskiwaniu środków finansowych. A Państwo doskonale wiecie, że od samego początku mówię o tym, że Polska powinna rozwijać się w sposób zrównoważony, czyli taki, w którym i duzi, i mali mają te same szanse, żeby nie było tak, jak robili nasi poprzednicy, że wspierali tylko te duże aglomeracje, takie jak miasto Warszawa, Poznań, Katowice, ale również, żeby wspierać właśnie te najmniejsze, żeby oni mieli te same szanse. Tam żyje bardzo dużo osób, które nie widziało możliwości pozyskania tych środków finansowych. Zmieniamy to, odwracamy ten trend i chcemy, żeby budżet państwa i środki europejskie wspierały właśnie również te mniejsze samorządy. czterdzieści cztery procent całej alokacji bezpośrednio trafia przez programy regionalne i tu też warto podkreślić, że w naszej nazwie naszego resortu Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, co zobowiązuje nas do tego, aby e, wspierać rozwój regionalny, wspierać rozwój takich obszarów, które są bardzo często albo były zapomniane. No i myślę, że te narzędzia w postaci Europejskiego, w postaci Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Europejskiego Funduszu Społecznego, e, Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, czyli tych programów dedykowanych bezpośrednio dla regionów, pokazują, że możemy zrobić to wspólnie, rząd wraz z samorządami.
Chciałam zapytać o e, środki na Krajowy Plan e, Odbudowy, dlatego że to wykorzystanie funduszy unijnych przez Polskę do tej pory miało dobrą prasę i tutaj ten K P O tak trochę kładzie się cieniem. Samorządowcy się obawiają, że nie zdążą, jak już dojdzie do odblokowania tych środków, że nie zdążą tego po prostu, e, ich po prostu wydać. Jak pan ocenia szansę na przedłużenie możliwości wydawania środków z K P O?
Rzeczywiście Polska jest liderem nie tylko w pozyskiwaniu środków finansowych, bo jesteśmy największym beneficjentem i w nowej perspektywie jest podobnie siedemdziesiąt sześć miliardów euro, ale także w inwestowaniu, wykorzystaniu. Wykorzystaliśmy w tej chwili sto procent całej naszej alokacji z poprzedniej perspektywy, co stawia nas na jednym z czołowych miejsc. Zawsze jesteśmy liderami, wskazywani jako kraj, który jest liderem w wykorzystaniu środków europejskich.
I oczywiście wiemy doskonale o tym, że z powodów politycznych, co przyznał pan Donald Tusk, środki zostały zablokowane. No, myśmy przez wiele miesięcy byli przekonani, że te rozmowy, o których mówimy bardzo często, te negocjacje są negocjacjami merytorycznymi. Okazuje się, że jednak Donald Tusk sam przyznał, że środki finansowe Krajowego Planu Odbudowy zostaną odblokowane, kiedy on zostałby premierem po wygranych wyborach. On powiedział, że dzień po wygranych wyborach sam pojedzie i odblokuje te środki finansowe. I niestety źle się stało, ponieważ jak pani redaktor pamięta, to miały być środki finansowe, które mają być wykorzystane szybko, mają być łatwe w wydatkowaniu. Przecież to są środki finansowe, które miały nam pomóc odbudowie Polski po kowidzie. Już zapominamy o kowidzie pomału. Wiemy, że za naszą wschodnią granicą trwa wojna, a ten czas tego Krajowego Planu Odbudowy cały czas jest. Inne kraje, jest osiem krajów, które nie złożyło wniosku o to, aby te środki finansowe z krajowych planów odbudowy były wypłacone, w tym Niemcy, co ciekawe. I okazuje się, że oczywiście wśród wielu rozmów, o których mówimy, cały czas pojawia się wątek wykorzystania, możliwości wykorzystania. No skoro osiem państw jeszcze nie złożyło wniosku, wiemy doskonale, że te państwa również są zainteresowane tym, aby przedłużyć proces wykorzystania tych środków finansowych. Tworzymy takie trochę forum państw, które chciałoby doprowadzić do tego, aby wydłużyć ten okres wykorzystania środków finansowych. No jeszcze raz powiem, ze względów politycznych w naszym kraju akurat tak się stało, że te środki do naszego kraju nie wpłynęły, a mimo to realizujemy wiele inwestycji, bo przecież mamy mechanizm prefinansowania wraz z P F R-em, przygotowaliśmy możliwości po to, aby tego czasu nie tracić, aby przedsiębiorcy czy poszczególne resorty w jakimś części chociaż byli przygotowani na to, aby tych środków można, z tych środków można było realizować poszczególne inwestycje. No i ja jeszcze raz tutaj e, mogę powiedzieć, że trwają takie rozmowy, trwają dyskusje w ramach nie tylko naszego kraju, nie tylko naszego kraju z Komisją Europejską, ale wiem, że inne kraje też rozmawiają z Komisją Europejską właśnie po to, aby wydłużyć okres rozliczania krajowych planów odbudowy, m, chociażby w zakresie tego, o co pani pyta, czyli wykorzystania ich w samorządach.
To byłoby też korzystne i dla Komisji Europejskiej, która przecież zaciągnęła pożyczki, więc mógłby to być argument.
To byłoby korzystne oczywiście dla wszystkich, ale no musimy też sprawę postawić dosyć jasno. Gdyby nie opozycy-, opozycjoniści w Polsce, czyli tacy, takie osoby, które bardzo często moim zdaniem nie realizują naszego interesu, realizują albo swój polityczny i co gorsze bardzo często interes innych krajów. Gdyby nie te zapewnienia niektórych o tym, że blokują środki, że te środki zostają zamrożone, że gardłują o to, aby te pieniądze do Polski nie wpłynęły, nie mielibyśmy ani tego problemu, ani pytania, o które mnie pani, które mi pani w tej chwili zadaje.
To zadam inne. Wspomniał Pan o wsparciu dla samorządów. Chciałam zapytać, jak pracują te pieniądze, te osiem i siedem dziesiątych miliarda. One zostały już rozdzielone między poszczególne regiony.
Czy marszałkowie zatrzymają je dla siebie? Jaka jest idea? Czy one mają trafić do gmin? Kiedy będzie można z nich skorzystać?
Idea wsparcia samorządów z budżetu państwa, czyli z środków rządowych, jest taka, aby te środki jako wkłady własne albo zmniejszenie wkładu własnego trafiały bezpośrednio do samorządów. I oczywiście te środki zostały przekazane poszczególnym województwom, regionom, jak pani ładnie powiedziała. Decydują o tym marszałkowie, ale ten marszałek tych środków nie jest w stanie tak wykorzystać, żeby tylko sobie zostawić. To są naprawdę duże pieniądze i liczę na rozsądek. Ja zawsze apeluję do marszałków, kiedy mamy spotkanie, aby wzięli pod uwagę jednak to, że są obszary w ich województwach, które rozwijają się lepiej i jest im łatwiej, i gorzej, bo jest im trudniej. I chcielibyśmy, aby ten mechanizm finansowania trafiał właśnie do tych, którym jest trudniej, po to, aby ta Polska mogła rozwijać się w sposób zrównoważony, o czym niejednokrotnie mówił pan premier Mateusz Morawiecki, pan premier Jarosław Kaczyński, czy nawet ja w wywiadach bardzo często podkreślam tą rolę zrównoważonego rozwoju, odejścia od tej polityki naszych poprzedników, czyli wspierania dużych aglomeracji na rzecz wspierania wszystkich równo, niezależnie od tego, kto kogo popiera, niezależnie od tego, w jakim kontekście te środki mają być wykorzystywane. Nie dzielimy Polskę na lepszą i gorszą, nie dzielimy Polaków na lepszych i gorszych, nie dzielimy miasta na lepszych i gorszych. Chcemy, aby z tych środków europejskich i budżetowych, podkreślam, mogli korzystać wszyscy w naszym kraju, aby Polska rozwijała się w sposób zrównoważony. Tak jak rozwija się w tej chwili, bo wiemy, że mamy świetne wskaźniki, mamy bardzo dobre P K B, mamy wiele sygnałów również zagranicznych, o czym warto mówić. Pani wicepremier Słowacji, która była w Polsce niedawno wraz z swoimi przedstawicielami, pytała nas, jak robimy, jak my to robimy, że programy regionalne i programy centralne uzupełniają się wzajemnie. I ta wiedza, zresztą minister Balik również pytał, bo on pracował w Polsce przez jakiś czas, pytał o to, jak można by przenieść te mechanizmy, które mamy już sprawdzone w Polsce, do Słowacji, aby nie musieli borykać się z tym dużym problemem, który mają niewykorzystania środków europejskich.
No to na koniec, panie ministrze, jeżeli chodzi o mijającą perspektywę, mówił pan, że taka inwestycja bliska panu sercu to tunel w Świnoujściu. A jeżeli chodzi o te pieniądze, które teraz planujemy wydać, to takie oczko w głowie ministra.
Jest, ja mam bardzo dużo takich regionalnych inwestycji, z których się bardzo cieszę, czy tunel w Świnoujściu, czy na przykład pierwszy raz, można powiedzieć, po czasach pruskich e, zrewitalizowaliśmy mm, szlak mazurski. No przecież wiemy doskonale, powstała śluza Guzianka, powstały nowe, powstały, zostały zmodernizowane kanały. Tutaj taki apel do żeglarzy, to też warto wiedzieć, że udało się to zrealizować właśnie dzięki e, współpracy. No i z mojego regionu chociażby jest parę inwestycji, o których mówimy, czy obejście Węgierskiej Górki, czy to jest taka największe dwa tunele w moim regionie, czyli w województwie śląskim, koło Żywca, pod Żywcem, czy budowa nowej drogi łączącej Bielsko-Biała z węzłem Kosztowy, czy na przykład mniejsza inwestycja, jakim jest Muzeum Rozproszone. To jest muzeum składające się z kilku kościołów, które nie były wykorzystywane, ponieważ były w tak dramatycznie złym stanie technicznym, że nie dało się praktycznie do nich wchodzić. O konstrukcji drewnianej i znalazł się ksiądz, który stwierdził, że stworzy z tego naprawdę perełkę. Jest to perełka. W każdym obszarze życia Polaków znajdziemy coś, co związane jest bezpośrednio z środkami unijnymi, a w tej chwili również z budżetem państwa, bo dzięki uszczelnieniu naszego systemu budżetowego wiele inwestycji jest realizowanych właśnie dzięki wkładowi czy wsparciu budżetu państwa.
W tej wypowiedzi pana ministra cały wachlarz inwestycji, które są finansowane z funduszy unijnych. Trzymamy więc kciuki wszyscy za ich realizację. Dziękuję z Forum Ekonomicznego w Karpaczu pan Grzegorz Puda, minister funduszy i polityki regionalnej.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję Państwu.